Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zanurzymy się w tajemnicę dwóch starożytnych systemów medycznych, ajurwedy i tradycyjnej medycyny chińskiej. Obie te filozofie zdrowia opierają się na harmonii ciała, umysłu i ducha, a ich praktyki były stosowane przez tysiące lat. Dlaczego są one wciąż aktualne? Jak możemy czerpać z ich mądrości w dwudziestym pierwszym wieku? O tym wszystkim za chwilę. Ajurweda, sztuka równowagi. Co dosłownie oznacza wiedzę o życiu, pochodzi z Indii i bazuje na koncepcji trzech dosz: Vata, Pitta i Kapha. Vata – energia ruchu związana z powietrzem i przestrzenią. Pitta – energia przemiany związana z ogniem i wodą. Kapha – energia stabilności związana z wodą i ziemią. Każdy z nas ma unikalną kombinację tych dosz, a zaburzenia równowagi między nimi prowadzą do chorób. Ajurweda oferuje praktyczne sposoby na przywrócenie harmonii. Pierwsze to dieta. Dopasowana do doszy, na przykład osoby z dominacją wata powinny unikać zimnych, suchych potraw, a preferować ciepłe, oleiste. Zioła, takie jak ashwagandha na stres czy trifala na oczyszczenie organizmu. Codzienne rytuały, olejowanie ciała, medytacja i pranayama. Tradycyjna medycyna chińska, siła energii qi, koncentruje się na energii życiowej, zwanej qi, która przepływa przez nasze ciało w kanałach zwanych meridianami. Jeśli przepływ qi jest zaburzony, pojawiają się problemy zdrowotne. Pięć żywiołów: drewno, ogień, ziemia, metal i woda. Każdy z nich odpowiada za określone narządy i emocje. Akupunktura, używana do odblokowywania ki, na przykład w przypadku bólu pleców czy migreny. Ziołolecznictwo, żeńszeń na energię, miłorząb na pamięć czy korzeń lukrecji na układ oddechowy. Ćwiczenia energetyczne, tai chi i qigong jako sposoby na równoważenie qi i wzmacnianie ciała.
Podobieństwa i współczesne wykorzystanie. Oba systemy postrzegają człowieka holistycznie. Zdrowie to harmonia ciała, umysłu i ducha. Wykorzystują naturalne metody leczenia, od ziół przez akupresurę po diety. Kładą nacisk na profilaktykę. Zapobieganie chorobom jest równie ważne jak ich leczenie. W dzisiejszym świecie możemy integrować te starożytne praktyki z nowoczesną medycyną, na przykład stosowanie ajurwedyjskich ziół jako suplementów diety, włączanie akupunktury jako terapii wspomagającej w przewlekłym bólu. Codzienne rytuały, takie jak medytacja czy olejowanie ciała, które pomagają redukować stres i poprawiać samopoczucie. Podsumowując, ajurweda i medycyna chińska to nie tylko metody leczenia, ale także filozofie życia, które pomagają nam lepiej zrozumieć nasze ciała i umysły. Z ich mądrości możemy korzystać każdego dnia, by żyć zdrowiej i większej harmonii z otaczającym nas światem. Może warto dziś zastanowić się, które z tych praktyk mogą wspierać również Twoje zdrowie. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli się podobał, to bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Dziękuję za komentarze. Piszcie nadal, jakie macie propozycje kolejnych odcinków Sekretów Życia. A ja zapraszam na kolejny odcinek za dwa dni. A dzisiaj się z Państwem żegnam, życząc przepięknego popołudnia i uroczego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.